Rak piersi rodzaje. No muszę przyznać, że jestem zaskoczony, że tego szukacie. Tych rodzajów rzeczywiście jest kilkanaście, ale to nie będzie tak do końca dla Was interesujące, jakie techniczne podziały u patomorfologów występują. Natomiast to, o czym warto wspomnieć, to może ogólnie o guzach, o nowotworach piersi. Po pierwsze, że nie każdy jest rakiem, że nie każdy w ogóle jest złośliwy. Najczęściej na przykład u młodych kobiet mogą pojawić się gruczolakowłókniaki, które są guzami łagodnymi, a budzą duży strach w pacjentkach, ponieważ są wyraźnie wyczuwalnymi guzami, które nagle się gdzieś pojawiają, potrafią się powiększać, czasami do naprawdę sporych rozmiarów. No i rzeczywiście nagle się pojawia strach i niewiadoma, a potem się okazuje, że to jest zmiana zupełnie łagodna. Ale z tych złośliwych, bardziej niebezpiecznych dla zdrowia rzeczy mogą się również w piersi pojawić nie tylko raki, ale na przykład może się pojawić chłoniak, może się pojawić mięsak. Jest też coś takiego jak guz liściasty, który również ma taką formę złośliwą. No i to są troszeczkę inne nowotwory, wymagają innego leczenia niż taki standardowy rak piersi, ale o tym wszystkim bądźcie spokojne, wie lekarz i dobrze Was pokieruje.